Cześć, chciałem Wam zaprezentować mój pierwszy, otóż polibag. Jest to polibag serii Lego City. Numer katalogowy to 30014. I co? To budujemy. Otworzyłem. Polibag już został pusty. I co? I pokażę instrukcję. Instrukcja ma 10 etapów budowy i taka duża. Też mam czekać, jeśli ten filmik jest fajny, ale musicie chwilę poczekać. Aha. Chciałabym tylko powiedzieć, że zaraz wystąpi ten mój filmik nowy taki. Wy się chyba nie zainteresujecie nim. Dobra. To składamy ten polibag. Tak. Może trochę to zająć, ale to jest mały zestaw. Nie chcę was za bardzo nudzić, tak, ale powiem szczerze, ale co zrobimy? Też nie chcę was nudzić, ale dobra, naprawdę tak. Przecież nie przewinę tego filmu, nie? Klocki mi się.
Sorry za to. Pozostało nam, tak się prezentuje ludzik. Tutaj tak się prezentuje. Został napis policja. Dobra, no to jeszcze... Aha, no tak, co ja. Wkładamy. Ale zapomniałam, co mamy robić. Śmigiełko się kręci. Teraz tak. Oj, sorry, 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 sorry. Kręci mi się trochę w główce. Ludzik musi mieć wyprostowane ręce. O, sorry, źle to zamontowałem ja. Sorry, sorry. Sorry, moja wina. Okej, jestem z powrotem. I układamy nasz zestaw Lego City. Drugie śmigło. Mamy tu bazukę. O.
A kierownica. Ludzik. Okej, złożony. Teraz zapraszam do oglądania filmiku z Polibagu. Cześć, to jest ten filmik z Polibagu. I tak. Tyle nam zostało części zapasowych. A tak wygląda nasz zestaw. Zaczniemy od ludzika. Tak wygląda ludzik. Jest tu napis policja. Pokazywam go już. Tak nasz główny model. Tu się kręci śmigło. Tu też się kręci. Klepę można zdjąć. W środku nic nie ma. Sorry, że tak trochę czarno. Tu możecie widzieć i tak. Tu ludzik nasz może wejść, tylko musimy mu rączki podnieść. O, tu. I co? Polibek fajny. I może sobie lecieć. No. Pozdrawiam. Cześć, Martin.